Cześć, witajcie z tej strony kolejny odcinek e, z Friday Night Funkin', tego super moda, w którym walczymy z animatronikami i gramy z Chiką. Dobra, jaką cutscenkę dostaniemy? Widzimy standardowy Freddy Copyrighted, co teraz Chica, bo zawsze się... O, Bonnie się ruszył? Nie, Chica się ruszył. No i ona nas znajdzie. Ja już znam tego moda. A ty idź, pójdziesz do Bonniego, no. Idź do Bonniego. Gdzie jest ta Chica? O nie, ona, ona chce pizzę. Ten se łeb zdjął. Bo mu za ciepło było. Ma jakiegoś tego, se obrócił ten łeb. No i my tu jesteśmy, tu w końcu versus Freddy czy versus Chica? Może ja zły week wybrałem? Nie wiem. Ha! Na moje obliczenia nie powinniśmy już mieć nóg. O! Czy się zgodzi? Już myślałem, że nas kopnie. Jej! Co to jest za muzyka? I tym razem nie wyjdę jak ostatnio. Też możecie będziecie mogli napisać, czy mam tego Bonniego nagrać, tak po prostu bez montażu wrzucić, czy po prostu lecieć już kolejny week Foxy albo coś jeszcze nagrać, nie wiem. Się zobaczy, nie? Miejmy nadzieję, że Chica jest łatwa. Ale coś mi się nie wydaje. Patrzcie.
Pierwsza, już wygrana, już mogę nawet nie klikać i to wygram. Teraz nie klikam, patrzcie. No i wygrałem, no mówiłem. Ja cię nie rozumiem tego boyfrienda, da, dlaczego on tej pizzy nie bierze. Nie rozumiem go. Nie rozumiem. Nie czaję. I cutscenka. Hmm. Yy, wydrze się na nas. Pizzę weźmie. Będzie jeść pizzę. Je. Dawaj, jesz.
Like pizza.
I on na zje tą pizzę. Krzyknie na nas? Tam w ogóle ten cień wyglądał jakby... Ale czysta. No i bitwa z brudną chiką. Freddy Shadow jest tam. No, no ja cię, ona ma karaczana. Fuj. Tylko żeby na nas nie wlazł. Ja cię, co z tymi strzałkami jest nie tak? Co tu jest? Czy ja mam tego nie łapać, dobra. Skumałem? No to chyba dobrze, jak mam pizzę na ekranie, no bo możemy ją zjeść wtedy. Gdzie się ta pizza pojawiła? Ja ją trafiłem. Bim, bam, bum. Ja chcę zobaczyć, gdzie się ta pizza pojawiła. Gdzie ona jest? No jej nie ma. Jest jakiś ten scam. Co druga się pojawia? Ty, łatwe są te muzyki Chiki przecież. Nie no, łatwiutkie to jest. Tylko czekam na to, aż będzie taki przeskok jak z Bonnim. Patrzcie. Nie, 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 nie. Ja nic nie widzę.
Ja, który mówi nic nie widzę, tymczasem klikam. Aha, tutaj jeszcze dla nas była pizza. No przecież otwórz buzię, zjedz tą pieczarkę. Cokolwiek tu jest. Ja, ja nie rozumiem. To ja bym był, to ja bym tam... On, klikam pizzę i ja ją od razu jem i nie mam jej na ekranie, nie? No i co, laserki? Pium pium. Status hungry. Chce nas zjeść. Uciekamy. To be ja będę tutaj biegnący. Wiedziałem, ale to jest przewidywalne. Ale już znam. Znam normalnie tą... No wiedziałem, że się w końcu wydrze. Yy. Zbieraj... Aha, zbieraj jak najwięcej cake'ów, nie dotykaj pizzy, okej. Co? Ja mam inny? Inną stronę? O nie, ja nie umiem po tej stronie grać. Dobra, tryhard musi być. Nie no, łatwe. Ale S. Co? What? He? Jak ja dedłem? No mam, mam, mam łapać pizzę, nie? To jak ja dedłem? Ktoś mi powie, jak ja dedłem? Health bar? Tego nie przejdę, to na free playa idę to próbować przechodzić, nie? Albo jeszcze jakieś sposoby popróbujemy. No, jak ja dedam? Health bar? Ja nie rozumiem. Ja, ja nie mam laga mózgu, nie? Jest middle scroll? Czy difficulty? Resume, no. Noż. Ja się ale w ogóle teraz się skapnąłem, jaką ta Chica ma grafikę. <clears throat> No jak, jak, no jak, jak? Jak to działa? Dobra, wyjdziemy i wejdziemy na freeplaya. Dobra, pobawiłem się trochę opcjami. O no właśnie, pobawiłem się trochę. Yy, osłabiłem sobie speeda w freeplayu, nic takiego innego nie mam, żadnego healtha, nic, nic, nic. Bo wam pokazał, tylko mam chyba speeda na zero osiem albo zero siedem. Ja cię już myślałem, że na mnie lecą. I teraz, teraz spróbujemy. Najwyżej sobie healtha dodamy. No i działa. Łatwo. Głupi speed zmieniłem. O nie, ja nie miałem łapać. Ale lama. Ej, a może jak ja nie mam pizz, to na mnie instakilluje. Dlatego ja tak ginam. Nie, nie, nie łap tego gówna. To ciężko rozróżnić. Strasznie ciężko rozróżnić. Wiecie. Jak ja to wygram, to jestem dobry. Dobra, dwanaście pizz. Nie. dwanaście dalej damy. Dobra, wygrywamy to. Że tryhard musi być. Nie pizza.
Nie, które są cupcake'i, a które nie? Nie umieraj. Trzy pizze, o w dupę. czternaście sekund, muszę wygrać. Wygrałem. G G. Dobra.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky.
Łatwo. No jak widzicie, tutaj jest mój speed, jakby ktoś narzekał, że... Dobra, więc będziemy już kończyć ten odcinek. Na razie i cześć.